Hello!
No siema.
Co ty znowu szukasz w tym internecie?
No i słuchaj, chcę zabezpieczyć łazienkę przed wodą.
Czyli chcesz wiedzieć, jak wykonać hydroizolację.
Dokładnie tak.
No to trzeba się zapytać fachowca.
Gdzie mam dzwonić?
Jak to gdzie masz dzwonić? Tutaj stoi chyba, nie?
No wiem, no. No dobra. No właśnie, taki będzie tytuł naszego odcinka, czyli jak poprawnie wykonać hydroizolację w łazience.
Zapraszamy.
Dzień dobry, kochani.
Hello.
Witam Was Wasza ulubiona TwojaEkipa i na początku chcemy Was prosić o subskrybowanie naszego kanału.
Tak, dzięki temu będziecie na bieżąco, będzie dużo ciekawych tematów, nic Was nie ominie.
Tak, a w dzisiejszym odcinku będziemy mówić o zabezpieczeniu łazienki przed wodą, czyli hydroizolacji. Ja Wam powiem tak, że oczywiście to, co widzimy na zewnątrz, czyli płytki, silikony, różnego rodzaju uszczelniacze, mają zadanie przede wszystkim ładnie wyglądać, no bo je widzimy, ale też chronią ściany i podłogi przed wodą.
Tak, w jakimś tam stopniu. Natomiast bardzo ważna jest hydroizolacja. Tutaj ta hydroizolacja ma za zadanie chronić nasze ściany, podłogi przed wilgocią. No i oczywiście też dawać komfort psychiczny naszemu sąsiadowi, który mieszka pod nami, że nie wyjdzie mu coś na suficie. No i dlatego trzeba robić to hydroizolację, trzeba używać folii w płynie, trzeba używać taśm uszczelniających. A jak to robić? Pokażemy.
Zapraszamy na budowę.
Witamy kochani w łazience. Tutaj właśnie będziemy zakładać hydroizolację. To bardzo ważna rzecz z tego względu, że ochraniamy ściany, podłogi przed wilgocią, która mogłaby dostać się między ścianę a płytki. Ta folia nam zabezpieczy ściany, zabezpieczy podłogi. Dodatkowo tu mamy trudną sytuację, mamy płytę OSB, tym bardziej ta izolacja jest tutaj wskazana. Ale zanim zaczniemy pracę, trzeba tą płytę i ściany i podłogi dobrze oczyścić. Czy to jest beton, czy to jest płyta, nie może być pyłu, nie może być części lotnych, a więc sprzątamy i zabieramy się do pracy. Tak jak wspomniałem, podłogę mamy z płyty OSB, więc przed folią w płynie zastosujemy jeszcze również specjalny grunt, który nam wzmocni podłoże i zwiększy przyczepność folii do płyty OSB. Mamy wyczyszczoną podłogę, wyczyszczone ściany, możemy brać się do gruntowania. Zagruntujemy podłogę. Mam grunt głęboko penetrujący, bardzo dobry, firmy Jurga. Zagruntować można nim ściany, również można wszystkie płyty gipsowe pod płytki. Nie wszędzie będą płytki, więc nie wszędzie będziemy gruntować, ale na pewno podłogę i na pewno tutaj te wszystkie tematy, które są gdzieś, gips wystaje i tak dalej, będziemy też dodatkowo gruntować. Do pracy.
A duszno w tej łazience? Kochani, powierzchnie są zagruntowane. My robimy przerwę na kawę, grunt szybko wiążący, a za godzinkę lecimy z tematem dalej. Będziemy nakładać folię w płynie i tak jak grunt możemy nałożyć na całe ściany, całe podłogi, tak folię w płynie tam tylko i wyłącznie, gdzie idą płytki. Kochani, grunt dosychał, a ja w międzyczasie skompletowałem sobie taśmy. I tak, posłuchajcie, tutaj firma ma przygotowane takie fajne narożniki. Wewnętrzne i zewnętrzne. Ułatwia to ułożenie taśm izolacyjnych w rogach i zapewnia pełną szczelność. Dodatkowo powycinaliśmy również kołnierze na rury. I to wygląda tak. Jak mamy wszystkie taśmy pomierzone, docięte, możemy brać wiaderko z folią i brać się do roboty. Teraz będziemy nakładać hydroizolację w postaci folii w płynie. Do tego posłuży nam pędzelek, wałek, co kto ma pod ręką, a w sumie w komplecie najlepiej to wychodzi. Hydroizolację nałożymy na ściany, na podłogi, tam gdzie idą płytki, tylko i wyłącznie tam, gdzie będziemy malować powierzchnię, nie używamy hydroizolacji. Pamiętajcie, że izolacja musi być też tam, gdzie jej nie widać, czyli pod brodzikiem, za wanną i oczywiście za stelażem WC. Kochani, taśmy i narożniki wklejamy na folię w płynie, smarujemy to dosyć obficie, wszystkie naroża, tam gdzie wklejamy taśmę. Wkładamy w to taśmę, dociskamy, potem wałeczkiem, pędzelkiem pokrywamy jeszcze cienką warstwą, a potem oczywiście dwie warstwy folii już tak jak powinno być.
Ale u nas w Łodzi było technikum budowlane, to chyba do.
Wszystkie naroża mamy zabezpieczone membraną. No i cóż, teraz malujemy pierwszą warstwę folii. Po nałożeniu pierwszej warstwy normalnie jest przerwa reklamowa, u nas będzie przerwa technologiczna. Do działania. Pamiętajcie, że folię nakładamy dwa razy i w różnych kierunkach, czyli jak pierwszą warstwę robimy w pionie, następną polecimy w poziomie. Posłuchajcie, pierwsza warstwa już wyschła, dlatego możemy nałożyć drugą warstwę folii i pamiętajcie, że w drugą stronę. Mi akurat zostawiłem nie w tym miejscu, gdzie trzeba, wałek i zaseł, więc teraz zrobię to pędzlem, ale tak naprawdę nie ma to większego znaczenia. Ważne, żeby położone w jedną stronę i w drugą stronę, żeby dokładnie wszędzie ta folia dotarła. Więc kochani, położyliśmy drugą warstwę folii, jest to koniec. Teraz ta folia będzie sobie schła 24 godziny. Jutro może będą panowie układać płytki albo i nie. Natomiast izolacja jest skończona. Będzie sobie schła, ja muszę posprzątać, a wy spotkacie się z Maćkiem w bardziej komfortowej sytuacji, tam jest chłodniej. No tutaj było bardzo gorąco, upufałem się. Do zobaczenia.
Artur walczy na budowie, ja Wam podsumuję wszystkie etapy prac związane z zabezpieczeniem łazienki, czyli z hydroizolacją. Punkt pierwszy to oczywiście przygotowanie podłoży do zabezpieczenia, czyli dokładne oczyszczenie. Pamiętajcie, że nie tylko podłoga, którą trzeba zamieść, odkurzyć, tak żeby nie było tam żadnych grudek, ale też trzeba sprawdzić, czy ściana nie ma żadnych lotnych elementów, czyli luźnych jakichś grudek, zanieczyszczeń. To też trzeba delikatnie zeszlifować, oczyścić, żeby po prostu nasze zabezpieczenie się trzymało. Punkt drugi to musimy sobie ocenić, jakie mamy właśnie podłoża. Jeżeli podłoża są niestabilne, lotne, na przykład jeżeli mamy stare tynki lub też mamy tynki gipsowe, powierzchnie chłonne, musimy zabezpieczyć je gruntem. Tutaj oczywiście grunt JURGA Primer Plus sprawdzi się doskonale. Natomiast jeżeli mamy na przykład nowe tynki cementowo-wapienne, które są bardzo stabilne, dobrej jakości, nie musimy tego robić. Kolejny punkt to przygotowanie tych najbardziej wrażliwych miejsc w łazience, czyli wszystkich szczelin na połączeniach między na przykład podłogą a ścianą, w narożnikach ścian. Też stosujemy tutaj specjalne akcesoria i Wam je pokażę szybciutko jeszcze raz. Mamy przede wszystkim taśmę, która idzie na połączeniu właśnie podłogi ze ścianą. Ją się składa tak, żeby ona nam ładnie tutaj wypełniła właśnie ten narożnik i zabezpieczyła te wszystkie dylatacje szczeliny. Natomiast w narożnikach zarówno wewnętrznych, jak i zewnętrznych stosujemy specjalne takie właśnie taśmy przygotowane już specjalnie pod narożniki. To bardzo ułatwia i przyspiesza pracę i doskonale uszczelnia właśnie te miejsca. I oczywiście najpierw wklejamy sobie te taśmy i narożniki, następnie smarujemy całe powierzchnie, które chcemy zabezpieczyć naszą hydroizolacją i pamiętajcie o tym, że musimy pomalować najpierw w jednym kierunku. Tutaj możemy używać wałka lub pędzla i po wyschnięciu tej hydroizolacji malujemy w odwrotnym kierunku, czyli tak zwane malowanie na krzyż. Wtedy jesteśmy pewni, że hydroizolacja jest wykonana prawidłowo i wszystkie miejsca są dokładnie uszczelnione. No, mam nadzieję, że wszystko Wam wyjaśniłem i już wiecie, jak podczas remontu skutecznie zabezpieczyć łazienkę przed wodą.
Robota skończona, znowu sukces.
Tak, no to świetnie. Czyli co? Hydroizolacja gotowa, będzie można układać płytki.
Tak, płytki już będzie można układać, jak tylko zaprojektujesz. Ja mam nadzieję, że od Was te suby dane, tak?
Tak, właśnie. Subskrybujcie kanał, pamiętajcie o tym.
I co, żegnamy się.
Tak, i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.
Twoja ekipa?
To my.